Pani imię i nazwisko jako osoby, która w dużym okręgu przełamała bariery i pokonała pozostałych partnerów w rywalizacji o ten tytuł. Czy wygranie z Kwiatkowskim i jego ekipą to uważa pani, że to jest sukces?
To znaczy ogólnie każda wygrana wiąże się na pewno z sukcesem. Jest sukcesem, uważam, że jest olbrzymim sukcesem nie tylko moim osobistym, ale sukcesem osób, które były ze mną związane, które mi pomagały, a przede wszystkim mam nadzieję, że to jest sukces mieszkańców Zgierza, którzy mi zaufali. No na razie dobrze nam wspólnie idzie i możemy się pochwalić wieloma osiągnięciami. Myślę, że to jest naprawdę również zaszczyt, a tym bardziej taki odpowiedzialność i obowiązek, ponieważ jestem jedynym prezydentem z ramienia PSL-u w Polsce, a dzięki temu, że te 2 lata mojej kadencji uważam naprawdę za udane i są na to dowody, tak? Dowody i to ilościowe, nie tylko jakościowe, więc myślę, że powinniśmy być tutaj wszyscy zadowoleni. Aczkolwiek jest to polityka i dużo negatywnych zdań też <laughs> oczywiście. Pana Kwiatkowskiego akurat bardzo lubię, szanuję, spotykamy się, rozmawiamy, także myślę, że chyba on...
Też go znam, też go lubię. Uważam, że jest sympatycznym młodym człowiekiem. No to życzę tylko, żeby w pani ślady poszły następne osoby z PSL-u i chyba zrobił to pan Janusz Piechociński.
<laughs> To chyba...
Wystartował i wygrał.
Ja naprawdę myślę, że dzisiaj słuchałam go, słuchałam jego przemówienia. Wydaje mi się, że naprawdę jest taką dynamiczną osobą. Widać, że ta energia, te pokłady energii w nim drzemią i ma wiele chęci i to jest budujące, myślę, dla nas wszystkich.
Myślę, że aż miło się słucha przedstawicieli PSL-u, którzy dotychczas byli trochę mrukliwi. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Wszystkiego dobrego.
Pozdrowienia dla wszystkich wieluniaków.